Witajcie kochani na kanale Żyj Każdą Chwilą. Moi kochani, e, od dzisiejszego dnia będę wstawiała zawsze kilka e, przepisów e, na śniadania, na desery i na kolację. Mam nadzieję, że taki wachlarz przepisów przyda Wam się w Waszej kuchni. I zapraszam Was do oglądania. Przygotowujemy dzisiaj malinowy deser z jogurtem i z ciasteczkami. Bardzo lekki, bardzo łatwy i bardzo prosty. Więc będziecie potrzebować niewiele składników i przepisy i przygotowanie będzie na dole. Do przygotowania będziecie potrzebować, a muszę tak właśnie pokazać, e, już Wam pokazuję, będziemy potrzebować sto gram malin, to jest około takiej wielkiej garści malinek, to jest e, propozycja na jedną porcję. sto pięćdziesiąt gram jogurtu greckiego już mam przygotowany. Do tego jedna łyżka cukru pudru i takie kruche ciasteczka. Mogą to być e, herbatniki lub biszkopciki. I zabieramy się, kochani, malinki umyjcie i część zostawcie tak jak tutaj do dekoracji, a resztę rozgniecie widelcem. I teraz, moi kochani, bierzemy sobie nasz pucharek i będziemy teraz ten musek malinkowy tak, nakładać warstwami. Więc malinki sobie tutaj, mówię, widelczykiem rozgniećcie lub zmiksujcie na mus. W miseczce tej drugiej wymieszajcie jogurt z cukrem pudrem, a ciasteczka sobie rozkruszcie. Więc ja tutaj dodam cukier od razu, puder. Monia tylko dodała a, jedną łyżeczkę, ponieważ ja nie lubię, jak jest takie bardzo słodkie. Więc sobie wymieszajcie. Wymieszajcie sobie. Ok, gotowe. I teraz te malinki tutaj będziemy teraz warstwami nakładać. E, najpierw będziemy w sumie nakładać, przepraszam, pokruszone ciasteczka. Voilà. Mamy tutaj, mamy to. Do tego teraz na te pokruszone ciasteczka będziemy kłaść jogurcik, ale nie cały. Ok, jogurcik, tylko część. Ok. I do tego teraz musik malinkowy.
A, a miało być tak pięknie. Poleciało. Ok, nic się nie dzieje. Ok. Mamy to. I teraz będziemy nakładać znowu jogurcik, resztówkę. I do końca tutaj ładnie. Ciu, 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 ciu. I proszę bardzo. I na to voilà malinki. I macie deser. Proszę bardzo. Jaki ładny. I bardzo szybki, i bardzo zdrowy. Oczywiście, jak najbardziej będę wdzięczna za subskrybowanie mojego kanału. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!